Wszyscy w Atletico Madryt staramy się nie zwracać uwagi na plotki na temat odejścia Falcao. To normalne, że jest o nim głośno, w końcu to prawdziwa maszyna do zdobywania bramek, stwierdził zawodnik Adrian Lopez. O mojej przyszłości również zaczyna być głośno w prasie, ale zapewniam wszystkich, że to tylko plotki. Jestem bardzo szczęśliwy w stolicy Hiszpanii i pragnę wygrywać w koszulce Atletico. Inne kluby mnie nie interesują, dodał zawodnik. Adrianem interesuje się londyński Arsenal, lecz napastnik pragnie póki co wypełnić swój kontrakt. Umowa gracza wygasa w 2015 roku. Polska Borussia Dortmund w środowy wieczór zmierzy się z Realem Madryt w Lidze Mistrzów. Jerzy Dudek w rozmowie z Dariuszem Czernikiem ze Sportu dzieli się swoimi spostrzeżeniami przed tym pojedynkiem. Te rozgrywki mają swoją specyfikę, dlatego nie oceniałbym szans Borussii tylko na podstawie ostatniego meczu z Schalke w lidze. Stać ją na wiele więcej, więc bez obaw, mówi przed meczem z Realem Jerzy Dudek. Były bramkarz królewski wskazał głównego rywala Roberta Lewandowskiego w środowym meczu. Będzie to dla niego dobre przetarcie, bo choć Pepe prywatnie jest przesympatyczny, to na boisku zamienia się w wojownika. Zresztą każdy, kto go widział, ten doskonale wie, na co go stać, dodaje Dudek. Pomocnik Malagi Joaquin Sanchez jest niezwykle podekscytowany środowym pojedynkiem z Milanem w Lidze Mistrzów. Zdaniem hiszpańskiego skrzydłowego jego zespół zawsze z wielkim szacunkiem odnosił się do tak zasłużonych klubów. Milan tworzył i myślę, że będzie tworzył historię futbolu. To zespół, który ma w sobie coś wyjątkowego, dlatego do pojedynku z nim podejdziemy z wielkim szacunkiem i respektem. Mówi przed pojedynkiem z Włochami pomocnik Malagi Joaquin Sanchez. To spotkanie będzie dla nas bardzo trudne, rywale mają więcej doświadczenia, my jednak nie zamierzamy rezygnować z walki o pełną pulę. W poprzednich spotkaniach pokazaliśmy przecież, że stać nas na bardzo wiele. Przed starciem z Borussią Dortmund trener Realu Madryt Jose Mourinho zaznaczył, że mecze wyjazdowe z niemieckimi drużynami są trudne dla każdego zespołu. Nie mamy żadnego problemu mentalnego, po prostu trudno tam wygrać, stwierdził były opiekun Chelsea Londyn. W ostatnich 23 meczach Realu rozgrywanych za naszą zachodnią granicą królewscy wygrali tylko raz.
Miało to miejsce w sezonie 2001-2002, kiedy stołeczni piłkarze mierzyli się z Bayerem Leverkusen. Jeśli historia pokazuje, że Real ma problemy z wygrywaniem z niemieckimi ekipami, to znaczy, że na ich terenie gra się naprawdę trudno. To nie jest kwestia psychologii i podejścia do meczu. Ze świetnymi drużynami zawsze gra się po prostu ciężko, stwierdził Mourinho.